Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku Graj jak jcobbb, a, czyli przeglądamy sobie demko jcobba, tym razem mecz e, fazeclan versus G dwa, czyli pierwszy mecz jcobba na lanie. Poprzednie mecze były online, w tej pierwszej fazie Blast Open London. E, zobaczymy sobie, jak jcobbb sobie tutaj poradził. E, niestety fazeclan przegrało na tak naprawdę drużynę zwycięską tego turnieju, ponieważ G dwa wygrało na Vitality wynikiem trzy dwa. Finał odbył się wczoraj. Można powiedzieć, że po zmianie Snaxa to G dwa wypada dobrze. Zobaczymy, czy to miesiąc miodowy, czy rzeczywiście wejdą na taki wysoki poziom. Także co? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba i komentarz na dole, a my zabieramy się do oglądania. Masz skina, który już ci się znudził, bo od miesiąca leży w ekwipunku? Wrzucasz go na PIRATESWAP i w kilka sekund masz coś świeżego. Zero kombinowania, zero czekania. Ale teraz najlepsza część. Z moim kodem KORCZE dostajecie trzydzieści pięć dolarów gratis na pierwsze trzy wymiany. Czyli przykładowo masz skina za stówkę, możesz go wymienić na skina za sto trzydzieści pięć. No kto normalny by tego nie wziął? Całość działa błyskawicznie, bez żadnych kombinacji. Klikasz, potwierdzasz i nowy skin ląduje u ciebie. A z moim kodem naprawdę się opłaca. Link macie w opisie, wbijajcie i sprawdzajcie, zanim inni zdążą wam zgarnąć najlepsze skiny. A więc jesteśmy już na serwerze. Odpalamy sobie meczyk, runda pistoletowa. Tutaj wrzucam przebitkę, jak jcobbb skończył tą mapę, a jak skończył cały mecz. No niestety drużynie fazeclan nie udało się pokonać G dwa. Miałem nadzieję, że zajdą wyżej tak naprawdę. Jest jak jest, pierwszy turniej z jcobem. Wyszli z fazy tej pierwszej, także mega fajnie. A już trzynastego rozpywa, odbywa się Fisher Playground, coś takiego, taki turniej, na którym fazeclan także będzie uczestniczyło, więc też będziemy mogli sobie oglądać. A tutaj mamy podejście piątką pod bombsite B, e, gracze G dwa czwórkowo na longu i tutaj sam Heavy God. Heavy God zabija Karrigana, ale jcobbb szybką odpowiedzią. I jest już plantowana paka, no będzie bardzo ciężko, żeby to odbić cztery na cztery, ale tam widzimy trójkowo od tunelu będą odbijali gracze G dwa. No teraz na tym poziomie najwyższym właśnie od tego tunelu zazwyczaj jak zostaje trójka graczy C T, dwójkowo odbija się od tunelu, jedna osoba tylko od respa C T. Także zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Mamy flash od Huntera, ale jcobbb tutaj przytomnie przebija tego flasha. Tutaj zobaczył właśnie, że o, piękny hedzik od jcobba, piękny drugi hedzik od jcobba i zostaje sam Hunter, który już jest obity. jcobbb z trzema trafieniami. Właśnie nie dokończyłem. Da oczywiście dla FaZe Clanu. Gracze na tym najwyższym poziomie odbijają właśnie ten bombsite tak, że tylko jedna osoba odbija od respa C T, a dwie, trzy osoby odbijają od tunelu. I jcobbb z pierwszym respem na longa, oczywiście kałach zakupiony. Fajnie, że tak koledzy z drużyny mu ufają. I mamy pik, ale niestety nie udało się.
Dwa nejdy za siedemdziesiąt dwa punkty zdrowia i już podmianka z Rainem, z Brokiem, przepraszam. Gracze G dwa na forsie. Również się tak gra często, często gęsto, że, że w tej drugiej rundzie gra się tą rundę force. Zależy też od wielu sytuacji, ale często, często to widzimy na tym najwyższym poziomie. Jcobbb ze scoutem, tego jeszcze nie widzieliśmy, ze snajperką. Malbs jednak kasuje przez smoke'a Raina. No Jcobbb tak tutaj... Uff. I od, hedzik od Huntera. Jcobbb tak y, pasywnie bardzo został. I runda wygrana przez graczy faze clan z lekkimi problemami, ale wygrana to jest najważniejsze. No zmiana mapy, poprzednie dwa odcinki były z Miraża, e, teraz mamy Dusta i spotował już Heavy Goda, leci Palak na niego, Heavy God się gasi, ale Matys kasuje Jacoba i Reina. I kolejna runda wygrana ląduje na konto FaZe Clanu. Mamy pierwszą przerwę taktyczną dla graczy G dwa. Zobaczmy, czy Jcobbb będzie pikował teraz longa? Nie. Biegnie sobie midem. No i Jcobbb z pierwszym headem na Hunterze, ale Matys z dwoma trafieniami, Jcobbb z odpowiedzią, drugie trafienie. Aj, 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 teraz się nie udało niestety skasować Matysa. I runda trafia na konto graczy C T, a faze clan no ma jeszcze pieniądze, ma jeszcze jakieś resztki i pauza taktyczna. Jcobbb teraz z respem pod longa, ale nie. Na spokojnie. Mamy zajęcie mida teraz od graczy faze clan, a antyterroryści wycofują. Zobaczmy, co tutaj Jcobbb wykmini. jeden na trzy sytuacja. Bomba wypadła na longu, a tutaj trójka graczy antyterrorystów, więc raczej będzie ciężko i Heavy God zamyka tę rundę. trzy do dwóch i faze clan z rundą ekonomiczną. Ciekawe w ogóle, jak Jcobbb właśnie na pierwszym lanie, e, jakie tam towarzyszyły mu emocje z tym związane. Na lanie drużyny tier jeden oczywiście. I mamy wyjście longa, ale tutaj Malpsik w picie. Trzy fragi i czy Malpsik to zamknie? Nie, Broki zglokował Malpsa. No gracze C T mają teraz e, trochę, trochę sobie zrobili tą ekonomię, bardzo dobrze to wygląda. No będzie raczej to wyjście pod ten bombsite B, wszystko na to wskazuje. Mamy flesza, ale SunPayus skasuje Jacoba. I Matys to kończy cztery do trzech. No było dobrze, było dobrze, ale troszeczkę się e, wykrzaczyło ta gierka graczy faze clan. Ciekawe w ogóle jak na tym Fissure, Fissure Playground, bo to, to tam jadą drużyny. Wcześniej to był turniej tier dwa trzy, a teraz przez tą pulę, bo tam jest ponad chyba milion w puli, drużyny tier jeden na nią, na, na ten turniej jadą, żeby ponabijać sobie te punkty V R S. Ogólnie mega beka jest z tymi, z tymi punktami V R S, no ale cóż zrobimy, cóż zrobimy. Może Valve to w końcu się tym zajmie, chyba że cały czas uważają, że ten system działa idealnie. Ale no tak jak w poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat Vitality, które przez pół roku wygrało praktycznie każdy turniej, bo tam chyba na e, tylko kilka nie pojechali wybranych. E, nagle po dwóch meczach, w sensie po kilku meczach spadli na drugie miejsce losowo i na pierwsze chyba weszło wtedy, wtedy Spirit. Aktualnie dalej Vitality jest na pierwszym miejscu, no ale i tak. W ogóle tutaj mogę dać jednak też przebitkę, ile, ile punktów V R S zdobyło G dwa wygrywając ten turniej Blast Open w Londynie, z którego miejsca, na które wskoczyli. Bo tak szczerze to nie sprawdzałem przed odcinkiem, a jest to ciekawe, ile w ciągu jednego turnieju gracze, znaczy drużyna jest w stanie zdobyć tych punktów V R S, jeśli to jest właśnie ten turniej Blast Open, ale to też jest takie, że od tej puli to zależy. No takie dziwne to jest. Znaczy niby, niby fajne dla tych drużyn z topu, ale, ale no dla tych drużyn, które dopiero wchodzą albo próbują się gdzieś tam przebijać, no to jest tragedia. Ale wróćmy do meczu. pięć do trzech. Frozen oddał swoje życie na początku rundy. Zajęcie gali przez Jacoba, ale przebicie przez tego w ogóle Smoka. Heavy God z pierwszym trafieniem, Broki mu się jednak odwinął. Mamy rundę dla, dla FaZe Clanu, pięć do czterech. No to G dwa bardzo dobrze wygląda jednak w tych stronach, po tej stronie broniącej na, na tych mapach. Dobrze tam się chłopaki dogadują. Ale możecie w ogóle napisać, co sądzicie o zmianie, o, o performance'ie SunPayusa w, w G dwa. Hades został zmieniony, wszyscy tam go tak jechali, a, a SunPayus też jakoś bardzo nie dowodzi, ale tutaj Rain teraz na czapę przyjął Nejda, no i Jacob wykasowany, no tak też trochę na niefarcie, nawet strzału nie oddał. No możecie dać znać, co sądzicie o tej zmianie y, SunPayusa. Chyba że przestaliście w ogóle śledzić G dwa po tym, jak nie gra tam żaden Polak aktualnie. No dla mnie, nie wiem, dla mnie ten SunPayus jest taki... Ja bym wolał Olka. Ja bym wolał Olka osobiście. I pięć do pięciu. pięć do pięciu. No Jacob aktualnie tak y, troszkę nie farta ma. Mimo wszystko ginie w takich miejscach większego zamieszania. Albo wychodzi gdzieś pierwszy przez smoke'a i zostaje skasowany i za nim idzie dopiero refrag. Tutaj wymiana granatami. I znowu, i znowu Jacob dostaje dwa najdy na głowę tak naprawdę. pięćdziesiąt punktów życia już stracił. Karrigan z trafieniem na shorcie i short zajęty i dwójkowo nam idzie gracze C T. Jacob z trafieniem i Rain z trafieniem. Sytuacja jeden na cztery. sześć do pięciu. Ostatnia runda pierwszej połowy i timeout dla antyterrorystów. Rain z autosnajperką na midzie, SunPayus z trafieniem, Frozen z odpowiedzią. Mamy szybki wyjazd longa, ale tutaj dwójkowo gracze C T. Czy Jacob tutaj ukąsi? Ajajajajajajaj, nie udało się. sześć do sześciu, tak prezentuje się tabela. Jacob statystyki siedem dziesięć. Całkiem dobrze, całkiem dobrze. I zobaczmy, runda pistoletowa. Odpuszczenie longa, dojazd dolnego trupa, dwójkowo na midzie i tylko Rain pod bombsite'em B.
No, jcobbb już tutaj zauważył, ale niestety niecelnie. U, jcobbb z pierwszym trafieniem. Ładny hedzik na Matysie i wycofka. Wycofka, ale jeszcze trzyma kąt. No, trójkowo gracz antyterrorystów pod tym midem totalnie odpuszczony long, ale tam już e, przesuwa Karrigan. Znaczy, nie, przepraszam, do shorta przesuwa Karrigan. jcobbb z trafieniem. Dawaj, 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 malutki. Uuu, Karrigan z jakim pokebolem. No to już runda bez historii. Zostaje sam Heavy God. E, M V P. M V P tego turnieju. Bardzo dobrze zagrał w tej fazie pucharowej. I runda pistoletowa na konto FaZe Clanu. I dojazd mamy longa, palak za niebieską. Ale bardzo ciekawe tutaj e, zajęcie longa trójkowe. Mamy smoka na bramę rzuconego wcześniej przez gracza z respa. I żeby, że tak powiem, nie wychylać się, bo gracz Tero z najlepszym respem może być szybciej od nas. jcobbb dorzuca tylko palaka za niebieską i dopiero po flashu dwójkowe piknięcie longa. Tak to powinno wyglądać, sobie nie mówić. Jeśli gracie z teamem, możecie, że tak powiem, sobie dopisać jako forma zagrywki, znaczy zagrywki po prostu zajmowania longa. No i jcobbb z łatwym trafieniem na Heavy Godzie, bo G dwa gra teraz rundę ekonomiczną. Ta, także tutaj przebitka na granaty pod zajęcie longa, tak jak FaZe Clan to robi i tak naprawdę każda drużyna tier jeden. Tutaj widzimy Brokiego, który rzuca takiego smoka, jcobbb z palakiem za niebieską i Broki od razu z dwoma fleszami. Tutaj widzimy pierwszy flash i po chwili dopiero jak gracze wyjdą. Nie, nikt nie wyszedł, ale tutaj właśnie tam poleciałby drugi flash na odbicie longa. No i tutaj runda bez większej historii. Karrigan z czteroma fragami i mamy osiem do sześciu. I znowu widzimy Broki z dwoma flashami. Smoke na róg przez Karrigan z pierwszym trafieniem, ale Heavy go tutaj się odwinął Jaco-, na Jacobie. I Rain w klaczu, klaczuje sytuację jeden na dwa, dziewięć do sześciu dla graczy FaZe Clan, a G dwa z rundą ekonomiczną. Chociaż nie, będzie tutaj chyba grany Force. Tutaj Malpsik zakupił Galila. Chociaż nie wiem, nie wiem, chyba jeszcze nie ma decyzji takiej końcowej. Nie, Malps tylko z Gilem, reszta graczy na pistoletach. Broki znowu dorzuca tego smoka na bramę. jcobbb standardowo pali za niebieską. Jak widzimy, jcobbb tutaj odpowiedzialny na daście za krycie longa, czyli za taką właśnie ważną pozycję, na której dużo się dzieje, jest dużo strzelanin, ale Karrigan to kasuje dziesięć do sześciu. dziesięć do sześciu dla graczy FaZe Clan i pauza taktyczna dla terrorystów. I jcobbb do pomocy na shorcie. Chociaż teraz już tutaj luka sobie longa.
Jacob z pierwszym trafieniem, Karrigan też także z trafieniem. I HeavyGod znowu taką... Tak się odwinął, zaczarował tę kulę. Uff, HeavyGod z klaczem cztery fragi na jego konto i dziesięć do siedmiu. Znowu standardowe zajęcie longa, smoke na róg przez graczy Terro. Ale nikt tutaj nie wyszedł za tego smoka, nikogo tutaj nie ma. A mamy szybki wjazd na bombsite B. Będzie tutaj ultra ciężko, żeby ten bombsite odbić. dziesięć do ośmiu. I gracze FaZe Clan z rundą ekonomiczną. Wyjazd po flashu, Jacob, Jacobowi udaje się tutaj skasować. I mamy dziesięć do dziewięciu. dziesięć do dziewięciu, no ten wynik troszeczkę ucieka e, graczom FaZe Clan, bo było dziesięć do sześciu. I standardowe zajęcie longa od graczy FaZe Clan, Broky ze smokiem, Jacob z flashem, Broki, Broki, Broki również z flashem. Malps tutaj na timingu próbował przed wybuchnięciem smoka spikować longa. Będą próbowali tutaj walczyć. Jacob z pierwszym trafieniem. Nie będą się spodziewali Frozena raczej. Tak, Malps się raczej nie spodziewa. Ale Malpsik tutaj kasuje i sytuacja jeden na dwa. dziesięć do dziesięciu. Czy FaZe Clan teraz zdecyduje się na rundę ekonomiczną? Mamy pauzę. I dojazd dolnego, dolnej trupiarni dwójkowo, ale Hunter z Matysem się tego spodziewali i szybko kasują e, graczy FaZe Clan. Matys z trafieniem jedenaście do dziesięciu. pięć rund z rzędu wygranych przez e, graczy G dwa, a Jacob tym razem na midzie. Czyli wymienił się z Karriganem i widzimy smoke do, do, le, do prawej, do lewej, zależy od której strony się patrzy na midzie. I mamy podejście shortem. Tam tylko Broti, Broki z A W P celowany z Kara. Jacob z pierwszym trafieniem, ale SunPayus się odwija. I mamy punkt meczowy dla graczy G dwa. I mamy szybki wjazd pod bombsite B. I z czwartym trafieniem jedenaście do dwunastu. I zobaczmy. Drugi punkt mapowy dla graczy G dwa. Czy FaZe Clan uda się to obronić? Ale Matys kasuje Jacoba. No ciekawa zagrywka tutaj miała być od graczy FaZe Clan, czyli rozbicie smoka i po flashu od Karrigana, przepraszam, od Frozena pikowanie longa, ale niestety nie udało się, nie udało się. Pomysł był bardzo dobry, ale zawodnikom FaZe Clan udaje się obronić drugi punkt mapowy i mamy dogrywkę. Dwójkowy podjazd shorta przez Frozena i Jacoba. Karrigan z trafieniem na longu. Frozen kasuje Huntera na midzie, Jacob również z trafieniem. I zostaje sam HeavyGod. Jacob zespotował go, ale niestety HeavyGod z dwoma trafieniami na midzie. No nie dziwię się, że on został M V P. Trzecie trafienie od HeavyGoda, ale runda wpada także na konto graczy FaZe Clan. I Jacob znowu pod midem. Tutaj szybki wyjazd od Huntera, ale Jacob się tego spodziewał. Zespotował już snajpera na midzie.
A i jcobbb lekka kierownica, Maty z dwoma trafieniami. Udaje się wygrać e, tą rundę. jcobbb tutaj e, z X M-em. I już myślałem, że będzie coś próbował. jcobbb z trafieniem na Heavy Godzie na longu. No tak odważnie chciał teraz e, jcobbb przejść przez smoke'a, ale Malbs się tego spodziewał. I ta runda wpada na konto graczy G dwa. czternaście do trzynastu. I zobaczmy, zobaczmy. jcobbb teraz będzie próbował chyba e, grać pod longiem. Już myślałem, że będzie pikował, ale wycofał. Chociaż nie, mamy tutaj przebicie po flashu, ale Hunter się spodziewał. I mamy punkt mapowy dla graczy fazeclan. Tak naprawdę dwa punkty będą, jeśli ta pierwsza runda nie pójdzie po ich myśli. I mamy przerwę taktyczną. I zajęcie mida przez, chłopa, przez terrorystów. Tam dwójkowo na szorcie antyterroryści. Hunter z pierwszym trafieniem. SunPayus również z trafieniem. Malbs z dwoma trafieniami. No i ta, ta, ta ofensywa się syp-, posypała w tej rundzie. Posypała się jak domino. I mamy wynik piętnaście do czternastu. I sytuacja dwa na pięć. No niezbyt ciekawie to wygląda, niezbyt ciekawie to wygląda. I zostaje sam Rain w sytuacji jeden na pięć. Czy tutaj uda się coś zawodnikom e, fazeclan urwać? Urwać jakieś rundy tak, żeby dopiąć ten mecz. Niestety nie udało się. Frozen z open fragiem na Malpsie. Ale SunPayus na, fle SunPayus na flashu zabija Jacoba. I niestety pierwsza runda drugiej dogrywki wpada na konto G dwa. szesnaście do piętnastu. Tutaj mamy podjazd dolnego przez Matysa. jcobbb z trafieniem. A jcobbb w ogóle chyba na celowniku takim, na jakim gra Donk. Tak teraz chyba patrzę. Nie jestem pewien, na jakim gra Donk, ale tak mi się wydaje. Heavy go tutaj skrócił górny tunel i kasuje on Jacoba. Sytuacja trzech na dwóch, tam SunPayus dołożył także trafienie. I druga runda także na konto antyterrorystów. siedemnaście do piętnastu. Heavy God ze snajperką w dolnym tunelu. No tego bym się nie spodziewał, ale on tutaj na tej, e, jako second sniper, tutaj lubi na tym daście sobie zagrać. Widać, że pewnie się czuje. A tu raczej będziemy mieli podejście pod e, bombsite B. Lecą granaty, lecą flesze.
Ale Matys z Heavy Godem z dwoma trafieniami. osiemnaście do piętnastu. I mają oni trzy punkty mapowe. Trzy punkty ma-, rundy, przepraszam. Trzy rundy mapowe. I sytuacja trzech na dwóch. Karrigan razem z Jacobem zostają w tej rundzie. Jacob w klaczu jeden na trzy. No tutaj ma ekstremalnie ciężką sytuację. Jeszcze rozbicie smoka przez Matysa pod, e, snajpera, żeby ten mógł zobaczyć, czy tam coś się dzieje. Ale niestety nie udaje się. Mamy dziewiętnaście do piętnastu. No niestety nie udało się. Był to pierwszy mecz na lanie, e, Jacoba. Na pewno chłopak się bardzo stresował, ale poszło nawet dobrze. Nawet bym powiedział, że bardzo dobrze. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, pamiętajcie, zostawiajcie lajki, komentarze i nie zapomnij zostawić subskrypcji. Wbijajcie także na streamy na Kicku, a w komentarzu możecie napisać, czy dalej chcecie oglądać Jacoba, czy może jakiegoś innego gracza, bądź gracza, którego gra na jakiejś pozycji, którą byście chcieli oglądać. Na przykład właśnie bombsite B na Daście, jeśli potrzebujecie pooglądać sobie kilka demek, jak, e, profesjonalni gracze zachowują się na danych pozycjach. Także dawajcie znać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdro!